Są takie sytuacje, kiedy stroskany człowiek potrzebuje wreszcie poczuć, że jego cierpienie kogoś obchodzi. I Jan miał taki dar, że szybko rozpoznawał obolałe miejsca. I może niech przykładem tutaj będzie ten obrazek z Australii. Jan poleciał do Australii dziesięć miesięcy przed śmiercią. Poleciał tam na zaproszenie człowieka, którego nie znał, Marka Kuligowskiego, który nie potrafił pogodzić się ze śmiercią swojej żony. I w Australii właśnie u Marka Jan poznał Barbarę Borowiecką, którą Państwo dzisiaj znają jako ofiarę księdza Henryka Jankowskiego. Wtedy oczywiście ani Marek, ani Jan Kaczkowski nie wiedzieli, jakie ona ma ze sobą doświadczenia. Nie, nie wiedziały tego nawet jej dwie córki, jako że to wszystko miało miejsce pod koniec lat sześćdziesiątych i, i poza psychologiem Basia wcześniej nie opowiadała o tym nikomu. Jan po kilku dniach znajomości poprosił ją, żeby przywiozła, a, przywiozła mu kilka zdjęć ze swojego dzieciństwa i z młodości. Ona się zdziwiła, ale powiedziała, jasne, przywiozę. I on długo wpatrywał się następnego dnia w te zdjęcia, po czym zapytał, co takiego wydarzyło się w pani życiu, że w oczach tej pięcio-, dziesięcio-, piętnastolatki widzę tylko cierpienie. Co się takiego wydarzyło? I ona była tak zaskoczona tą jego przenikliwością, bo on nie mógł nic wiedzieć. Powiedziała, a długo by opowiadać. A on na to zareagował w taki sposób, a może jeszcze trochę czasu mam. A może kiedyś. Poprosił ją, żeby zostawiła mu te zdjęcia. I mówi, i wiesz, on od tego czasu przyglądał mi się w taki dziwny sposób, tak przenikliwie, jakby chciał się przewiercić do tej mojej duszy, żeby zobaczyć, co tam jest. I oni już obserwowali siebie w inny sposób od tamtego momentu. Jan w Australii spędził dwanaście dni, natomiast um, połowę tego czasu spędził w Perth, gdzie poznał Basię. I, i kiedy odlatywał, ona mu trochę opowiedziała o swoim życiu, ale nie wszystko. Nie, nie opowiedziała jeszcze o tym wykorzystaniu seksualnym, które miało miejsce, kiedy ona miała mniej więcej jedenaście dwanaście lat. Opowiedzia- opowiedziała mu tylko o swojej trudnej relacji z mamą. Zapytał ją wtedy, czy ona nie chciałaby iść do spowiedzi i przyjąć pierwszej komunii z jego rąk.
Choć już wiedział, że ona z jakiegoś powodu nie chce mieć, nie chciała mieć przez pięćdziesiąt lat kontaktu z księżmi, bo powiedziała mu, że z uwagi na, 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 na swoje doświadczenia ona jakoś stroniła od księży. Ale nie dopytywał jeszcze wtedy. Było w nim coś takiego, co ją ujęło od pierwszego momentu. I to jest też takie ciekawe. Ja myślę, że ta jego autentyczność, to, że to jego życie było spójne z tym, co mówił, spowodowało, że ona się właściwie otworzyła, że tak żartowała w jego towarzystwie. I na lotnisku on jej powiedział, że ją podziwia, że mimo tylu dramatów ona się nie zamknęła na innych ludzi, że ma dla nich tyle serca i że nauczyła go wielu rzeczy w czasie tego pobytu. To dla takiej niedowartościowanej kobiety to już było coś wielkiego. Umówili się wtedy, że Basia przyleci do Polski i wtedy wyspowiada się po raz pierwszy u Jana. Bardzo chciała to zrobić w jego hospicjum, o którym tyle słyszała. I że później przyjmie pierwszą komunię. Kilka miesięcy później rzeczywiście to zrobiła. I opowiadała mi o tym, jak o takim najważniejszym wydarzeniu w jej życiu. Ta rozmowa trwała bardzo długo. Siedzieli w mieszkaniu Jana w puckim hospicjum i on płakał razem z nią. Ona mi mówiła, wiesz, ja poczułam, że on współcierpi razem ze mną. I on pod koniec tej spowiedzi powiedział mi, głęboko wierzę w to, że gdyby Chrystus miał twarz kobiety, byłaby to twoja twarz. I on tym zdaniem przywrócił tej kobiecie godność. Ona tak to czuła. Bo z uwagi na te bardzo dramatyczne wydarzenia z dzieciństwa, ona miała zaniżone poczucie własnej wartości. I on pomógł jej to poczucie własnej wartości odbudować. I przy każdym kolejnym, przy każdej kolejnej rozmowie starał się ją wzmacniać. No i właśnie to, co było siłą Jana? To, że on swoim życiem uwiarygadniał to, o czym mówił. I ona to dokładnie, ona to doskonale czuła. Dlatego mu zaufała. Dlatego kobieta, która była krzywdzona przez księdza w dzieciństwie, która przez pięćdziesiąt lat nie miała kontaktu z księżmi właśnie z tego powodu, ona zdecydowała się otworzyć przed nim i on ją przyciągnął do kościoła. Ale to autentyczność, wrażliwość i uważność powodują. A w takich sytuacjach właśnie to się liczy.